Witam Was serdecznie na moim kanale Ezo Tarot. Dziś czytanie do kart. Pytanie. Brak tytuł, tak naprawdę brak kontaktu, tytuł czytania, brak kontaktu, czyli on przestał się odzywać. Częściowo pewnie nie wiecie dlaczego. Jego myśli o Was, o Waszej relacji, jego następny krok, tak? I zobaczymy, co nam karty pokażą. Ja teraz będę Wam, przepraszam Was od razu za jakość i naświetlenie, ale to jest warunki polowe. Postanowiłam Wam coś nagrać, wrzucić Wam jakiś nowy temat, nowe czytanie. Także myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzało, bo chyba liczy się to, co nam karty mają do powiedzenia, do przekazania, jaka energia wokół nas tutaj krąży, tak? Kochani, tutaj z kart anielskich wybiorę zaraz kartę przewodnika. Czytanie na najbliższy miesiąc, maksymalnie do 2 miesięcy. I tasuję karty. Zobaczymy. Dla grupy kart numer 1. Karta przewodnik na najbliższy miesiąc, 2. I proszę, wielkie szczęśliwe zmiany dla Was. Wielkie szczęśliwe zmiany, czyli, a zresztą za chwilę Wam powiem, za chwilę wrócimy do tego. Wylosuję dla karty grupy kart numer 2, żebym znów nie zapomniała, bo tak jak ostatnio trochę się zagalopowałam. Karta przewodnik dla grupy kart numer 2. Kochani, karta tak. Nie wiem, czy Wam mówiłam, bo już tutaj myśli już mi napływają do głowy. Oczywiście synchronizujecie sobie z kartami. To jest karta numer 1, karta trzech monet. Przystopujcie, zastanówcie się, czy z tą kartą czujecie energię. I karta numer 2, karta ośmiu mieczy. Przystopujcie, zastanówcie się również, czy czujecie energię z tą kartą. Wracając do karty przewodnika dla grupy pierwszej. Wielkie szczęśliwe zmiany, czyli tak jak mówiłam, wielkie szczęśliwe zmiany. Generalnie w ciągu tych 2 miesięcy zajdą w Waszym życiu zmiany, szczęśliwe oczywiście. Tu będzie wkroczenie na jakąś nową ścieżkę. Ten związek może się na nowo rozpocząć, odżyć na nowo. Tu może być przeprowadzka lub wyjazd do tego partnera lub spotkanie. To będą po prostu takie wydarzenia, Takie wydarzenia, no ta karta mówi, anioły cię wspierają, tak? Energia aniołów jest przy tobie. To, o co pytasz, może wymagać odrobiny wiary jak gdyby i no dużej wiary u niektórych, u części z was, tak? Nawet jeśli początkowo może się to wydawać przerażające lub jak gdyby niemożliwe nawet wręcz. Zaufaj, że pojawiające się przed tobą możliwości mają na celu zagwarantowanie ci szczęścia. Jeżeli nie jesteś gotowy, odrzuć ten strach i podążaj za swoim sercem, tak ta karta mówi. To dosłownie Wam przytaczam, jak ta karta tutaj, co ta karta znaczy, tak? Do karty numer 2 wrócimy później. I kochani, brak kontaktu, tak? Brak kontaktu ze strony tej osoby. Co ona myśli? Dlaczego jest brak kontaktu? Co ona myśli? Później zobaczymy jej następny krok. Brak kontaktu. Co ona myśli? Dlaczego się nie odzywa? Jaka energia przeszkadza? Brak kontaktu. Dlaczego się nie odzywa? I już. Boi się zmiany. Kochani, ta osoba boi się zmian. Boi się utraty niezależności, może boi się związku, angażowania się. Pokażę Wam. Osoba nie jest gotowa na coś poważniejszego. Za dużo od niej możecie wymagać, za dużo od niej chcieć. To jest energia taka bardzo silna, dominująca. I to na nią trochę działa jak płachta na byka. Za poważnie, jak gdyby tutaj w tej karcie jest to, że wy za poważnie podchodzicie do pewnych spraw uczuciowych i ona się wystraszyła. To ją trochę przerasta, tak? Brak kontaktu, jej myśli. O, karta mi wypadła. Mimo tego, że szczęście, dajecie jej poczucie szczęścia i tutaj zauroczenie było, nie było to takie, że tak powiem, chwilowe, ale w głowie cały czas i w sercu jest zauroczenie. Jest taka z jednej strony chęć stabilizacji i z jednej strony chęć bycia z wami na stałe, na poważnie. Chce ta osoba czegoś ważnego, ale tak jak mówię, dwa kroki do przodu, trzy do tyłu. Boi się tego zaangażowania, boi się zaryzykować, tak? Niezależnie jakie tu są relacje, boi się ta osoba ryzyka, boi się tej stabilności, boi się postawienia wszystkiego na jedną kartę, bo dla niektórych to może oznaczać właśnie to.
Tu jest energia, która przeszkadza. Ewidentnie. Przy tej osobie, ktoś tej osobie doradza. Widzę energię żeńską. Matka, siostra, przyjaciółka. Nie przedstawia mi się jako ktoś więcej, czyli jako żona nie. To bardziej tu krąg taki właśnie matka, siostra, przyjaciółka, koleżanka doradza tej osobie. Nie plącz się, nie wchodź w to, nie plącz się w to, nie zaczynaj tego, weź to skończ, tak? Ta osoba myśli w tym momencie nad tym, myśli, czy się odezwać do Was. Myśli. Ale ta osoba jest przy niej i jej doradza. To jest jakaś osoba z najbliższego otoczenia tej energii, tak? O którą pytacie. Brak kontaktu. Co jest w głowie tej osoby, jakie myśli. Kochani, po części ta osoba ma problem. Ta osoba ma problem i tutaj przedstawia mi się jako problem. Już nieraz mówię, to jest taki problem, to jest taka jakby słabość do pokus. Słabość do pokus, słabość do używek, do alkoholu, do zabawy. Nawet w niektórych przypadkach tu jest słabość do kobiet, tak? I to przy tej osobie wypadło. Czy jakieś towarzystwo. O, i kolejna karta, widzicie? Ta osoba bije się z myślami w tym momencie. Ten brak kontaktu to jest walka w jej głowie i w sercu. Co ona powinna zrobić? Może. Po części nie chcę Wam mówić pewnych rzeczy. Jest zagubiona na pewno. Ma mętlik i bałagan w swoim życiu. I to na pewno. To ją powstrzymuje. To jak gdyby na tą chwilę spowodowało to, że ona się nie odzywa, bo ona ma nieuregulowane jakieś sprawy przy swoim domu, przy swoim sercu. Ogólnie przy sobie jest zagmatwaną osobą i taką niezdecydowaną. Tu jest sprzeczność, czyli ona się nie może zdecydować, jest sprzeczność przy niej. Ona by chciała, to jest taka walka pomiędzy może nie dobrem a złem, a pomiędzy chcę a nie chcę. W jednym momencie chcę, za chwilę nie chcę, waha się, tak? Takie wahanie ciągłe. Brak kontaktu, jego myśli, jej myśli, tak? Na tą chwilę energia. Coś się wydarzyło w życiu tej osoby. Coś się wydarzyło albo przy jej domu, albo przy jej sercu, to jak tak mówię, przy uczuciach. To mogła być kłótnia między wami, to mogła być sprzeczka, tu mogło coś wyjść na jaw. Mogła wyjść jakieś kłamstwo, mogło zostać zdradzone. I przez to ona jak gdyby tą obroną swoją, jakby, wiecie, że najlepszą obroną jest atak, czyli najlepiej się nie odzywać i udawać, że nie było tematu, tak? Odciąć się od wszystkiego. Korona królowi z głowy spadła, czyli na zasadzie został Obnażony, tak? I tu jakaś tajemnica mogła zostać obnażona, tu była jakaś kłótnia, coś się wydarzyło. I najlepiej jest się przestać odzywać, bo to jak gdyby najwygodniejsza. Zawsze jest ciężko zawalczyć o związek, łatwiej go zakończyć po prostu. Tak to się tutaj przedstawia, tak? To niezdecydowanie tej osoby. Co w głowie, co w myśli tej osoby. No i proszę bardzo. Widzicie? Uczucie jest do Was. Mało tego. Tu są jakieś problemy karmiczne tej osoby. Tu jest między Wami uczucie, ona jest zauroczona, jest chemia, jest może miłość nawet za dużo powiedziane, chociaż pewnie u części z Was tak, ale tu jest takie silne zauroczenie, taka chęć, chemia, pociąg, tak? Fizyczny i ogólny taki, no jest, po prostu olbrzymi. Ale tu za tą osobą cieniem się kładzie na nim jakaś przeszłość. Tu jest coś związane z pieniędzmi, tu jest jakiś problem związany z pieniędzmi. Może ta osoba mieć jakieś długi, o czym Wam nie chcę powiedzieć. Może mieć problemy finansowe, może mieć problem z pracą albo no, mogła się wdać w jakieś kłopoty. Tutaj jest problem u tej osoby ewidentnie. U części z Was będzie taka osoba, pojawi się i najlepiej jest po prostu unikać takiego tematu, tak? Dlatego się nie odzywa. Zobaczymy kolejny ruch tej osoby. Jaki będzie kolejny ruch? Kolejny krok. O, kolejny krok w stosunku w Waszej relacji, tak? W stosunku do Was. Krok w stosunku do Was. Krok w Waszej relacji. O, o, o. Zobaczcie. Ona się do Was odezwie. Tu będzie spotkanie. Ta osoba się do Was na pewno odezwie i ta relacja się nie skończy. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Tu będzie zwrot akcji. Zwrot akcji ta osoba przemyśli sobie i tu na nowo widzę odświeżenie uczucia dla Was, tak? Także widzicie karty, jak się pokrywają, wielkie szczęśliwe zmiany dla Was i to uczucie wróci. To nie jest zamknięta sprawa. To nie jest sprawa zamknięta, kochani. Teraz zobaczymy dla karty numer 2. Dla karty numer 2 to oznacza tak, tak, to nawet nie trzeba tego komentować, bo wszystko, o czym marzycie, o czym myślicie, wszelkie wasze pytania odnośnie tej osoby będą pozytywnie rozpatrzone przez anioły, czyli będzie na tak. Cała ta energia do Was wróci, dobra, pozytywna, tak? Dla osób, które tutaj wybrały tą kartę. I zaraz zobaczymy, jakie myśli są tej osoby w głowie. Brak kontaktu. Dlaczego, tak? Dlaczego jest brak kontaktu? Jakie myśli w jej głowie? Brak kontaktu. Jakie myśli w jej głowie? O, dwie mi się wyciągnęły. Ta osoba Za dużo sobie wyobrażała na początku. I wygląda na to, że tutaj trochę za dużo chciała od Was na początku. Za dużo, za szybko, za prędko, tak? Ze wszystkim. Albo po prostu się przeliczyła. Chciała, tu może też chodzić oczywiście o seks, ja nie mówię, że nie, bo tutaj jest ewidentnie, że ta osoba za dużo od Was wymagała. Może też być tak, że to Wy od tej osoby za dużo wymagaliście, bo to też tak może być. Ale ona jak gdyby chciała nowego początku, chciała nowej znajomości, chciała czegoś nowego. Zobaczymy brak kontaktu, co w jej głowie, dlaczego jego głowie, dlaczego brak kontaktu. Tu jest tak, tu jest tak, jak wy byście, już widzę, że po jednej stronie dla części z Was będzie to, że osoba za dużo od Was chciała na początku znajomości, a po drugiej stronie będzie to, że to Wy chcieliście założyć z tą osobą rodzinę, jak gdyby już na poważnie ten związek traktowaliście, a ta osoba się tego wystraszyła. Podobne jak tu, ale tutaj tu bardziej chodzi o rodzinę, o takie już zobowiązania konkretne, takie po prostu konkretne sprawy w życiu, tak? W miłości i w uczuciu i przy rodzinie, przy sercu. To ona się tego wystraszyła. Wystraszyła się, czuła się osaczona, taka zamknięta, zagubiona trochę, nie wiedziała, jak z tego wybrnąć. Dlatego tu ten kontakt został urwany. Jak na razie no, żadnych tu nie widzę, ani kochanek, ani kobiet, które by mogły, kochani, kochani, kochane, ona się do Was odezwie. Tu też będzie propozycja spotkania lub jakaś informacja dla Was, tak? I ta informacja będzie taka niepewna. To będzie tak delikatne, jakby będzie podchody trochę urządzała ta osoba do Was. Jego myśli, brak kontaktu, jej myśli, brak kontaktu. Tak, ewidentnie. Tu będzie spotkanie. Tu będzie spotkanie, będzie chciała się z Wami spotkać. To będzie, tu też u części mi się pokazuje, że osoba mieszkająca daleko, może poznana przez internet, może osoba, z którą w ogóle nawet się nie widzieliście, bo też mi to się tak pokazuje. Osoba wychodząca jeszcze raz do Was naprzeciw z nową próbą, tak? Z nowym uczuciem. Jego myśli, brak kontaktu. I u części z Was to będzie tak, ta osoba sobie przemyśli i powie, dobrze, stawiam wszystko na jedną kartę.
Chcę wrócić, tak? U części z Was. U części z Was to będzie jeszcze trochę trwało, bo ta osoba jest zagubiona, ale ona już taką jest energią, ciężką energią do okiełznania i ona się poczuła taka zagubiona, trochę niedowartościowana, chociaż tutaj energia też może być po Waszej stronie, że to Wy się czułyście w tym związku trochę i do partnera miałyście taki po prostu żal, tak? Żale takie pretensje, że może Was nie docenia, może za mało Wam uwagi poświęca, za mało czasu, może ma problem, żeby się z Wami spotkać. I ta osoba po prostu pod ciężarem tej presji od Was urwała kontakt, tak? Zobaczymy teraz jego następny krok. Jego następny krok w Waszą stronę. Jego następny krok w Waszej relacji. On marzy. Tutaj jest następny krok, tu jest spotkanie ewidentnie. On marzy o spotkaniu, on jeszcze nie jest na to gotów, żeby się do Was odezwać. On jeszcze nie jest na to gotów. Tu mu ktoś doradza, żeby to zrobił, wręcz przeciwnie niż tu, w tym pierwszym rozkładzie, ale tu mu ktoś doradza, ktoś mu tłumaczy, że spróbuj jeszcze raz, tak? Przemyślał sobie pewne rzeczy, bo on na razie jeszcze nie jest na to gotów, jeszcze nie dojrzał do tej decyzji, żeby się do Was odezwać. Jak mówię, rozkład na miesiąc, maksymalnie dwa, powinien się u Was sprawdzić. Także tu jak widzę, to po prostu on jeszcze myśli, jeszcze się zastanawia, marzy o tym spotkaniu, myśli o rozmowie z Wami, ale jeszcze nie ma odwagi i jeszcze go to przerasta. Na tą chwilę, na to czytanie. Będziemy aktualizować, bo ja myślę, że tak jak mówię nieraz w swoich czytaniach, myśli, uczucia, to co myślimy, czujemy się zmienia, tak? Energie wokół nas się zmieniają, wszystko na nas jakoś działa, no i wszystko ulega zmianie. Także na pewno będzie aktualizacja pewnych tematów na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie za subskrypcję. Jeżeli oglądacie mnie po raz pierwszy, to zapraszam do subskrybowania, komentowania. No i co? No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego czytania.